Wszystko, co zobaczysz i usłyszysz, nie jest poradą inwestycyjną. Cześć, mam dobrą wiadomość dla tych, którzy spóźnili się z zakupem ETF-u TLT, ponieważ od 18 sierpnia tego roku, czyli momentu, w którym opublikowany został film na naszym kanale dotyczący tego aktywa, jego wartość znajduje się obecnie na podobnym poziomie. A tutaj mały dowód, strata rzędu niespełna 1%. Teraz widzimy, że ETF ten stracił w ostatnim czasie 44%. W tym samym czasie oprocentowanie 20-letnich obligacji rządowych Stanów Zjednoczonych wyraźnie wzrosło, co można wiązać z wzrostem stóp procentowych. A teraz weźmy pod lupę 2008 rok, kiedy to TLT w półtora roku zyskało 45%. Ponownie wiąże się to z oprocentowaniem tych obligacji, w tym jednak przypadku ono spada w wyniku obniżenia stóp procentowych. Dlatego jeżeli Fed w najbliższym czasie zdecyduje się na obniżkę stóp procentowych, wartość TLT może wzrosnąć. Może, a nie musi.